Cześć Mateusz.
Heja!
Dawno Cię nie widziałem, co tam słychać?
A, dziękuję, że pytasz. Trochę zmartwień ostatnio szukamy z Kingą domu i codziennie jeździmy na spotkania i nic nie spełnia naszych oczekiwań. Wiesz, dużo podróżuję i chciałbym, żeby czuła się bezpiecznie, jak mnie nie ma.
Słuchaj, musisz sobie wyobrazić swój wymarzony dom, a wtedy na pewno coś znajdziecie. Chodź, zagramy mecz, to się trochę zrelaksujesz.
Wyobraź sobie, że mieszkasz w Royal Residence, jedynej takiej inwestycji w okolicach Lublina. Na zamkniętym osiedlu 8 nowoczesnych domów z garażem podziemnym. Bądź tam. Poczuj to. To twoja motywacja. Wyobraź sobie, jak razem z żoną gotujecie wspólnie obiad. Zapach pysznego jedzenia unosi się w powietrzu, a do kuchni wpadają promienie słońca przez wielkie okna z salonu. Życie jest idealne. Podgrzewany wjazd do garażu podziemnego, instalacja fotowoltaiczna na każdym budynku, okna w stolarce aluminiowej. Przed wjazdem zlokalizowane jest kilkanaście stanowisk parkingowych dla gości. W rozkład domu wchodzą 4 sypialnie, 3 łazienki, pralnia, salon z kuchnią, 2 garderoby, spiżarnia, gabinet oraz piwnica. Masz tutaj wszystko, co zapragniesz. Jest to idealne miejsce, żeby stworzyć dom dla swojej kochającej rodziny.
Mateusz! Mateusz!
Już wiem!